Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku. To już będzie chyba siódmy czy coś. W poprzednim pokazywałem wam łódkę, z której można strzelać, ale mnie bardziej niż potencjał destrukcyjny interesuje potencjał rekreacyjny pływania po morzu. Dlatego dziś będziemy się kręcić tutaj. To jest yy, taki dom dla łódek. One tu mieszkają, kiedy nikt nie bierze ich na spacer i są bardzo różne. Teraz jesteśmy najbardziej w środku kwiatu, jak się da lubką. Pszczoła tak widzi kwiatu, tak głęboko. Czyżby kompletnie mi pogięło, proszę zobaczyć. Też są tutaj żylaste płatki. Kolor absurdalny. I nie myślcie, że zapomniałem o celu. Ale tak jak mówiłem, nie wtedy i nie dzisiaj i nie w tamtym i nie w tym odcinku jeszcze. Ale dojdę tam. Albo zwrot pieniędzy. Kto tam coś dał. Jedne statki mają silniki, inne mają na przykład wiosła. Tratwy dryfują, a niektóre statki mają żagle na masztach. Tak jak ten na przykład. Jak ktoś lubi żagle na masztach i był kiedyś harcerzem, to teraz mam dla niego mały marynistyczny orgazm. Mm. Statek legenda. Chociaż uwaga, harcerze już mieli jeden taki statek, tylko im go Niemcy zabrali. Ale potem jak skończyli używać, to nie oddali, tylko zepsuli i zgubili. Tacy byli wtedy Niemcy. No ale żeby harcerzom nie było przykro, to dostali nowy statek, co się nazywa tak samo. Chyba żeby nie zauważyli, że to inny. Ja wam powiem szczerze, że mam co do takiej y, praktyki mieszane uczucia, no bo nie po to ktoś ma imię, żeby potem ktoś inny dostał to samo imię. Chociaż teraz jak o tym myślę, to ja mam na imię Kuba i znam chyba z pięciu innych takich. Bardzo mało kreatywni jesteśmy w nazywaniu siebie, ludzi siebie. W nazywaniu statków jakoś tak bardziej fantazyjnie podchodzimy do tematu. A są też i tacy, co sobie wybrali dwa imiona, a i tak się potem okazuje, że są drudzy. Po co im takie kolory? Ktoś mógłby zapytać tym mikrokwiatkom. A to dla takich ananasów.
Gdyby nie one, to wszyscy bylibyśmy w przysłowiowej takiej dupie Maryni. Dar Pomorza ma na imię tak jak ma na imię, bo to mieszkańcy Pomorza darowali go temu, co go ma teraz. Czy wtedy go miał, jak mu darowali. Ja mam tutaj mieszane uczucia. No bo pomyślcie, gdybym dał wam prezent, to czy chcielibyście na tym prezencie mieć wielki złoty napis Dar od Śliwki? Trochę wiocha. A na dowód na to, że historia to się koczy tołem, to ten statek to Niemcy sobie zbudowali, a potem Francuzi im go zabrali. Ha. Skąd mamy go my? Uczciwą drogą kupna. Spójrzcie, jak ona jest zbudowana ona. Jaką ma dupkę w paski. Pszczoła to się składa z takich segmentów jakby. Z przodu pszczoły, środka i dupki, i nóżek, i skrzydełek. Wszystko jakby z Ikei poskładane. A to przecież jednak jedna pszczoła jest. Jachty to często mają bardzo dumne nazwy, jak Happiness, Idylla albo Pisia Misia trzy. Doktor Agon. Mmm. Tama jak mój wujek. Słynny Trygław, co to rozwalił nagrobki. Admirał Dickman brzmi bardzo dumnie. Do momentu, kiedy nie zajrzymy do słownika. Ej. Przecież wszystko ma jakieś imię. Śmietnik, droga, ławka, pieniek, ciężarówka, koło, opona, bieżnik. Znak, że coś się kończy i znak, że coś się zaczyna. Patronite, na którym mam profil. Pokrzywa. A jak ktoś nie wie, że pokrzywa, to po prostu krzak, bo dużo rzeczy ma różne nazwy, na różnych poziomach. Pokrzywa, krzak, roślina, organizm, życie, ziemianin, kosmita. Wszystko pasuje do pokrzywy. Potrafilibyście wymyślić coś, co się nie nazywa? A nawet gdybyście potrafili, to jakbyście mogli mi powiedzieć? Przecież się to coś nie nazywa. Są na przykład łódki pompowane jak balon, co pędzą jak wiatr. Taką łódką to bym u celu był, nawet bym nie zauważył, że płynąłem.
Ten statek jest zamknięty na cztery spusty, od góry do dołu. Nie ma gdzie się woda nalać, bo on pływa ratować ludzi z innych statków, jak już jest naprawdę pełna lipa. To jest bardzo stary statek, co już ewidentnie ma trochę dosyć. Chciałem tam pójść, ale mnie cieć przegonił. To ja się z nim nie będę kłócił. A oto jest łódka z perspektywy, jakby ją widziała ryba, delfin czy inna meduza. Inna rzeczywistość. Inna łódka. Można by się zląc, zlęknąć. I taką łódką też można spacerować. Tylko trochę inaczej. Po wodzie i z żaglem. I to już trzeba bardziej umieć. Bo to jest jednak wielkie bydle. Zresztą popatrzcie. Jakie wielkie bydle. Tutaj to normalnie nie ma żartów. O, to jest moja ręka. A to jest jeden kawałek łódki. A to jest cała łódka. I taka teraz byłaby moja ręka. To jest żywioł. Patrzcie no, jaki malowniczy syf. Mmm, bagienko. Jest crunchips, jest impreza. I wygląda na to, że lubią go jeść meduzy. Om niom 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 niom. Przepyszny syf, om niom niom niom. Tak go jedzą. Zajarane są. Niczym jak ja bym jadł szpaghetti. Też bym był zajarany. Czy to już jest inwazja? Czy tylko wizytacja? Niby zwykła galareta. Ale żywa. Ale jajca. Jeszcze takie malutkie. Razem w grupie się trzymają. O, i przepływa mama. I wodne łobuzy. Gonią mamę, a ona odciąga ich od swoich dzieci. Czyli ile kilo może ważyć młody żeglarz, żeby móc korzystać z nabrzeża? Hmm. I znów można by przejść obojętnie. W krzadrylach, nie zwrócić nawet na niego uwagi. Ufolutki w pęczku. Nie, że jeden. Nie. Od razu pęczek ich natura jebła. Jak ja to szanuję.
Jak mnie to jara. I wchodząc w szczegół ze swojego ogółu, łatwo jest zapomnieć, że twój ogół to też jest szczegół innego ogółu. Pirut. Tam się toczy spacer. I nawet w takim spokojnym miejscu jak basen jachtowy, na spacerze wiele rzeczy potrafi zaskoczyć. Bałtycki Superman. Czy tam Aquaman. I don't know. I nagle chodzenie nogami wydaje się jakieś takie banalne. Także tu się glebnę i będę leżał. Bo teraz, jak już wiem, że mógłbym latać, to mi się nawet nie chce chodzić. Więc będę leżał. I patrzył w chmury będę. I ten cel to... E tam. Bo w ogóle to jest najważniejsze w maniu celu, żeby nie przywiązywać do niego za dużej wagi. Bo potem się tylko człowiek stresuje i mu się podnosi ciśnienie. Oraz hormony. Jakieś tam, co mogę sprawdzić potem w Google'ach. Zresztą co mam sprawdzać, jak wy sobie sami możecie hormony stresu wpisać. Na nic mi ten cel. Ważne jest przecież iście samo w sobie. Albo jak w tym przypadku, se po prostu leżenie. Ale ile można leżeć? Pomyślałem leżąc, więc poszedłem. Ale jestem ekstra ostrożny, bo to już niemalże koniec odcinka, a nie chciałbym tu się gdzieś wyglebić. Come on. O. O. I elegancko. I, i klasa. No. B H P przede wszystkim i, i mamy to, kurde. No, o. A ten ziomek to już jest w ogóle pełen odpał. Toż to smok niemalże. A jęzorem merda w kwiatu to jakby jutro miało nie być. Mm, pyszny musi być nektar. Szkoda, że mam za duży język.